Możesz żyć z niebezpiecznie wysokim poziomem cholesterolu i nawet o tym nie wiedzieć. Objawy są podstępne, często ciche, ale zagrożenie jest realne. Dziś odkryjesz 5 sygnałów ostrzegawczych, które wskazują, że twój cholesterol może być poza kontrolą, a co najważniejsze, pokażę ci, jak możesz naturalnie obniżyć te poziomy, nie polegając wyłącznie na lekach. Ten film może być przełomem w twoim zdrowiu, więc oglądaj do końca, ponieważ ostatni sygnał, który ci pokażę, jest ignorowany przez większość ludzi i może być najbardziej niebezpieczny ze wszystkich. A jeśli masz ponad 40 lat, historię problemów sercowych w rodzinie lub czujesz, że twoja dieta nie jest najlepsza, ten materiał został stworzony specjalnie dla ciebie. Przygotuj się na zrozumienie swojego ciała w sposób, w jaki być może nigdy wcześniej go nie rozumiałeś, ponieważ znajomość tych sygnałów może dosłownie uratować ci życie. Pierwszy sygnał może na pierwszy rzut oka wydawać się czymś estetycznym, ale tak nie jest. Mówimy o małych żółtych złogach pojawiających się wokół oczu, znanych jako żółtaki. Te płytki tłuszczowe pod skórą są bezpośrednim sygnałem, że w organizmie gromadzi się cholesterol. Pojawiają się dyskretnie i często są mylone ze zwykłymi plamami, ale reprezentują głęboką wewnętrzną nierównowagę. Jeśli zauważyłeś te plamy w kącikach oczu lub na powiekach, wiedz, że twoje ciało próbuje ostrzec, że poziom cholesterolu gromadzi się w tętnicach po cichu. Nie ignoruj tych zewnętrznych sygnałów. Dobrą wiadomością jest to, że poprzez dostosowanie diety i stylu życia można odwrócić ten stan bez operacji czy drogich leków. Ale kluczowe jest działanie jak najszybciej, ponieważ te płytki to tylko wierzchołek góry lodowej. Drugi sygnał to ból lub dyskomfort w klatce piersiowej, który jest często bagatelizowany. Kiedy cholesterol gromadzi się w tętnicach wieńcowych, przepływ krwi do serca jest utrudniony. Może to powodować dusznicę bolesną, ból w klatce piersiowej, który pojawia się podczas wysiłku fizycznego lub w momentach stresu. To ból, który może promieniować do ramienia, szyi lub nawet pleców. Wiele osób myśli, że to tylko zmęczenie lub zła postawa, ale w rzeczywistości to serce woła o pomoc. Tego rodzaju ból musi być pilnie zbadany, ponieważ może być pierwszym krokiem do zawału serca. Jeśli odczuwasz ten ból często, nawet łagodny, zatrzymaj się i poszukaj pomocy medycznej. I oczywiście, zacznij działać w sposób naturalny, zmniejsz spożycie tłuszczów nasyconych, unikaj cukru rafinowanego i włącz do diety produkty, które pomagają oczyszczać tętnice, takie jak owsianka, awokado i oliwa z oliwek extra virgin. Trzeci sygnał to nadmierne zmęczenie, nawet po dobrze przespanej nocy. Wysoki poziom cholesterolu może zaburzać utlenowanie organizmu, zmniejszając efektywność krążenia krwi. Powoduje to, że czujesz się bez energii, zniechęcony i masz trudności z koncentracją. Wyobraź sobie swoje ciało działające z zatkanym filtrem, tak właśnie cholesterol wpływa na twoje krążenie.
Krew przepływa z większym trudem przez tętnice, a narządy nie otrzymują idealnej ilości tlenu i składników odżywczych. Mózg to odczuwa, mięśnie to odczuwają, a twoja energia znika. Jeśli jesteś ciągle zmęczony, bez wyraźnego powodu, czas to zbadać. Proste badanie krwi może potwierdzić poziom cholesterolu. I możesz zacząć już dziś walczyć z tym objawem prostymi działaniami: pij więcej wody, zwiększ spożycie błonnika i uprawiaj lekką aktywność fizyczną, taką jak codzienne spacery. Czwarty sygnał to coś, czego wielu mężczyzn nie kojarzy z cholesterolem – zaburzenia erekcji. Niewielu wie, że wydajność seksualna jest bezpośrednio związana ze zdrowiem naczyń krwionośnych. A ponieważ cholesterol wpływa właśnie na naczynia krwionośne, może być jednym z głównych winowajców stojących za trudnościami z erekcją. Penis potrzebuje dobrego przepływu krwi, aby funkcjonować prawidłowo, a gdy płytki tłuszczowe blokują tętnicę, przepływ jest zaburzony. Powoduje to niepowodzenia, trudności w utrzymaniu erekcji, a nawet utratę libido. Sytuacja może być krępująca, ale to potężne ostrzeżenie. I najlepsze, dbając o cholesterol, możesz odzyskać swoje zdrowie seksualne w naturalny sposób. Produkty bogate w przeciwutleniacze, takie jak owoce jagodowe oraz suplementy takie jak omega-3 i witamina D, mogą bardzo pomóc. Ale pamiętaj, wszystko zaczyna się od zmiany nawyków. Teraz dochodzimy do piątego sygnału, najbardziej ignorowanego ze wszystkich i być może najbardziej podstępnego – drętwienie kończyn. Znasz to uczucie ciągłego mrowienia w dłoniach lub stopach? Albo to drętwienie, które pojawia się znikąd, bez wyjaśnienia? Może to być wynik złego krążenia spowodowanego wysokim poziomem cholesterolu. Kiedy krew nie może prawidłowo krążyć, nerwy w kończynach są pierwsze, które to odczuwają. Ten objaw jest łatwo mylony z problemami ortopedycznymi lub nawet neurologicznymi, ale w wielu przypadkach źródło jest naczyniowe. I jeśli nie jest leczone, może prowadzić do poważnych powikłań, takich jak zakrzepy krwi, a nawet udary mózgu. Dlatego tak ważne jest nie tylko rozpoznanie tego sygnału, ale natychmiastowe działanie. Wprowadzenie do diety produktów przeciwzapalnych, takich jak kurkuma i imbir, oraz całkowita eliminacja smażonych potraw i przetworzonych produktów mięsnych, może przynieść znaczną poprawę już po kilku tygodniach. Teraz, gdy już znasz 5 najbardziej niebezpiecznych objawów wysokiego cholesterolu, czas zrozumieć, jak można go naturalnie obniżyć. I dobra wiadomość jest taka, że nie musisz stosować radykalnych diet ani rezygnować z przyjemności jedzenia. Sekret tkwi w odpowiednim wyborze produktów. Zacznij od włączenia do codziennego menu błonnika rozpuszczalnego, pomaga on usuwać zły cholesterol z organizmu przez układ pokarmowy. Owsianka, jabłka, surowa marchew i nasiona, takie jak chia i siemię lniane, to doskonałe opcje. Pamiętaj również, że post przerywany, gdy jest dobrze prowadzony, może poprawić Twój profil lipidowy.
Dodatkowo, zwiększenie spożycia zdrowych tłuszczów z awokado, orzechów i oliwy z oliwek pomaga zrównoważyć poziomy HDL i LDL we krwi. Inną skuteczną praktyką jest codzienne picie ciepłej wody z cytryną na czczo. Choć prosta, ta kombinacja pomaga oczyścić wątrobę, jeden z głównych organów biorących udział w metabolizmie cholesterolu. Codzienny spacer trwający co najmniej 30 minut także poprawia krążenie, wzmacnia serce i wspomaga kontrolę masy ciała, która jest ściśle związana z poziomem cholesterolu. Oczywiście, całkowita rezygnacja z cukru i żywności ultraprzetworzonej to obowiązkowy krok dla tych, którzy naprawdę chcą trwałych rezultatów. Unikaj napojów gazowanych, ciastek z kremem, chipsów i wędlin. Powodują one stany zapalne w organizmie i po cichu podnoszą poziom LDL. A teraz wskazówka dodatkowa, surowy czosnek. Tak, to prawdziwy naturalny lekarz. Spożywanie jednego ząbka czosnku dziennie rozgniecionego i odstawionego na kilka minut przed zjedzeniem może pomóc obniżyć całkowity poziom cholesterolu i jednocześnie poprawić ciśnienie krwi. Jeśli smak jest dla Ciebie zbyt intensywny, możesz dodać czosnek do zielonych koktajli lub stosować kapsułki bezzapachowego czosnku. Najważniejsza jest regularność. Jeśli chcesz wdrożyć jeszcze bardziej kompleksową strategię naturalną, wprowadź do swojego menu produkty fermentowane, takie jak kefir i kiszona kapusta. Wzmacniają florę jelitową, a zdrowe jelita są kluczowe dla skutecznego usuwania cholesterolu. Nie musisz czekać na poważne objawy. Najlepszy moment, by działać, to teraz. Nawet jeśli nie robiłeś ostatnio badań, a rozpoznałeś u siebie dwa lub więcej z tych sygnałów, warto udać się do lekarza i natychmiast zacząć zmieniać swoje nawyki. Wysoki cholesterol można kontrolować, a nawet cofnąć, za pomocą prostych i systematycznych działań. Udostępnij ten film komuś, na kim ci zależy i kto może nieświadomie żyć z tymi objawami. Jeśli ten materiał był dla Ciebie pomocny, zostaw lajka i zasubskrybuj kanał, bo w następnych filmach pokażę Ci, które produkty niszczą Twój cholesterol i które prowadzą Cię prosto w stronę zawału. Do zobaczenia, dbaj o swoje zdrowie. Twoje ciało mówi. Wystarczy, że nauczysz się słuchać.